Siemaneczko, z tej strony Pusiek, witam was wszystkich bardzo serdecznie z serwera MYPVP.COM.PL, gdzie będziemy się klepać z innymi graczami. To może od razu przejdźmy do rzeczy, wybierzemy sobie główkę, nie wiem, pójdziemy na harda, niestety zajęte poty, jest ktoś, jesteśmy z typem. Tutaj jest strasznie dużo cheaterów. Mam nadzieję, że teraz się nie będzie. Aha, jeszcze się nie zaczęło, dobra, się zaczęło. Ja tutaj od razu na niego z potą pójdę. A nie tylko tutaj jedziemy. Dobra, rzucę sobie potę. Aha, dobra. Nie wiem, o co chodzi, ale wygraliśmy. Nie wiem, czy on wyszedł czy coś. Więc pierwsza arena wygrana. Trochę było to easy, no ale nic. Hard zajęte, no to może pójdziemy teraz na standard, też są zajęte. Więc pójdziemy jeszcze raz na poty. Dobra, dalej. Poty. Chwilkę poczekamy, albo dobra, pójdziemy na standard. Dobra, jesteśmy na standardzie z tęczowymi PvP. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Mam nadzieję, że jednak nie będzie tak źle. Mam nową myszkę, więc... Dobra, nieźle. Trochę mnie laguje. Ale teraz go zastrefowałem. Chyba sypniemy. Nie, wygraliśmy, więc okej. Szybko wbijamy. O, jest, uda nam się zagrać na hardzie, albo nie, jednak pójdziemy na standard, bo hard to nam za dużo zabierze. O, znowu się klepiemy z tym kapuśniakiem. Nie wiem, czy już się z nim klepałem, ale możliwe. Mam nadzieję, że jednak nie będzie miał aury. Aury tu może nie ma, ale nie wiem, czy on mi tak dużo HP zabiera. No niestety przegraliśmy, ale dwie areny wygraliśmy, no więc nawet spoko. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli Wam się spodobał ten filmik, oczywiście możecie napisać mi w komentarzach, no i zrobię z tego serię. Dziś to by było na tyle. Cześć!